Siemanko, z tej strony Tekson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. I co, w dzisiejszym odcinku lecimy na żniwa sorga. Także palimy kabarynę. O, i znowu coś się tam dzieje z dźwiękiem, tak pyka. Dobra, my sobie i tak polecimy. pięćset litrów mikrowy naprodukowałem mleka za cały dzień, tak jakby, bo jeden dzień przewinąłem. Tutaj jeszcze nie zasiałem, także się na spokojnie mogę tu rozłożyć na tym polu. Bo sobie źle popatrzyłem, dopiero w sierpniu można siać rzepak. Także co? Bierzemy się za kłoszenie. Pierwszy raz u mnie e, sorgo. Nie wiem, czy będzie wymagało tu orki pole, czy nie. E, pokos słomy wyłączony, chociaż tu raczej słomy z tego nie ma. I lecimy i patrzymy, co to się będzie działo. No, powiem wam, ładnie wygląda. <coughs> Jak na razie. I sypię z poprzeczniaka siedemset kilo. To powiem wam też dosyć ładnie. No i ogólnie, no widzicie, pięćset litrów. Tutaj te kurki to wiadomo, że ładnie robotę robią. I czy to pole wymaga wapna? Nie wymaga. Ale to pole mi wymaga wapna. Więc muszę je zwapnować w kolejnym odcinku. <clears throat> Będzie akcja wapnowanie i gruberowanie. Także jest co robić. No będzie co robić, a nie jest co robić. No ogólnie myślę, że tutaj też na to pole sorga mi wystarczy jedna przyczepa, tak jak na pole po rzepaku. Myślę, że to jakoś dużo lepiej nie będzie sypało od rzepaku. Kurde, wody se nie wziąłem, a pić mi się chce. No ale zobaczymy, jak to tutaj sypnie jeszcze.
No, z poprzeczniaka i w jedną stronę trzydzieści procent, czyli drugi poprzeczniak sześćdziesiąt procent będzie niby. Jak tam dojadę gdzieś, mniej więcej. Pi razy drzwi. Ale nie wiem, czy już tych dwóch pól od razu nie machnę wapnem. Tak szczerze mówiąc. Żeby już oba mieć z głowy na jakiś czas. <clears throat> Tam to było orane z dwa sezony temu, więc tu orka nie będzie wymagana na tamtym. Tu chyba też nie teraz. Ale po kukurydzy będzie trzeba orać. Na pewno. W tym sezonie. <clears throat> Dobrze, żem to liczył. Będzie sześćdziesiąt procent? Chyba tak, chyba będzie sześćdziesiąt. No i to pole no też nie jest jakoś bardzo duże. Wymucimy je raz, dwa. Zobaczymy, co ja tu zarobię na tych moich plonach po przewinięciu czasu. Wiem, że na pewno pasuje. E, e, e. Kurde, co pasuje? No pole pasuje dokupić jakieś, nie? Bo to jakże to to tak? <clears throat> Bez pola żadnego nowego. Tyle czasu już. No dużo pieniędzy, żem tak, wiecie, przepierdzielił, można powiedzieć, bo tu kupiłem do trowy, sprzedałem do trowy maszyny. Coś jeszcze też tak kupiłem, potem sprzedałem, tak, że wiecie, troszkę tak przepierdaczyłem pieniędzy. Ta ładowarka też jest kupiona, a mało co robi.
Ale może w końcu będzie używana, no bo widzę, że T M R yy, działa. I krowy produkują to mleko. Więc będzie pasowało zrobić jakąś kiszonkę i siano. Chociaż kiszonkę mógłbym zrobić z kukurydzy na usługę, jakby mi przyjechał jakiś cybant. Słomę mam, a siano kupywać. Tylko jak już by mi przyjechał ktoś na usługę, to by pasowało dużo tej kiszonki zrobić, więc bym musiał któreś z tych pól obsiać kukurydzą. Żeby mi się też to opłacało, a nie wywalić pieniądze w błoto. <clears throat> Także no, zobaczymy, jak to jeszcze będzie. O, i sto procent mamy. Prawie. Nawet nie zauważyłem. Myślałem, że nie dojadę w tą stronę, a tu dojechałem. Dobra, co? Weźmiemy sobie kejsika. Która była pełna? Chyba ta przy silosach, nie? Da. Dobrze, że się, <laughs> dobrze, że się da tak sprawdzić. Dobra, odjazd. Jadem, jadem, jadem. Jadem po czerwone złoto. No fajnie, wygląda jak y, marchewka. <laughs> Kolorystycznie, no ale mniejsza z tym. I nie wiem, jeszcze jeden <laughs> zbiornik może będzie i tyle. Wątpię, że będzie coś tu więcej. Dobra, rurę chowamy. I lecimy. Chociaż szczerze mówiąc, zostawić to pole na kukurydzę od razu już. Cholera wi.
Kurde, no nie wiem. Nie wiem, co robić. Czy może tamtą, ale kurde, tam, tamto pole jest małe i wynajem kombajnu. Kurde, no nie wiem. Po rzepaku by tam kukurydza była. <clears throat> Jeszcze pomyślę sobie. Poza odcinkiem. Co, gdzie i jak. I zobaczymy. Zobaczymy co, gdzie, z czym się je. Ale nie, no kurde, no nie wiem co z tą kiszonką robić. Zobaczymy. Oj, a taki omijaczek to kan dupy rozbić. A może jedzie ciutka ponad zbiornik. czterdzieści procent mamy. To może jedzie lekko ponad zbiornik. Dobra, dookoła sobie polecimy. Jak wejdzie na przyczepę wszystko, no to zostaje na przyczepie. Jeżeli nie wejdzie, no to wsypę do silosa i tyle. Nie ma się czym przejmować. Ale czyżby sorgo sypało lepiej niż rzepak? Nie wiem, jak cenowo tam jest. Może też jakoś w miarę dobre cenowo jest. <clears throat> Zobaczymy, jak to tam cenowo wygląda.
Dobra, i pyk. I lecim. Czekajcie, zobaczymy teraz na szybkości sorgo, sorgo. W styczniu najlepsza cena, teraz jest, o masakra, to teraz to, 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 to są grosze. Mm. Mm. A jasny gwint kombajnu nie naprawiłem. Dobra, po żniwach kukurydzianych trzeba go naprawić. Albo przed żniwami kolejnymi dopiero. Nie wiem, czy on też się psuje, jak przewijam czas, czy nie. Oj, powiem wam, że chyba się nie zmieści na przyczepę. Dobra. Wysypiemy. Ciężko będzie miało się chyba jednak zmieścić to. A faluje na obrotach. O, i cyk. O, rosną. I tego. Silnik do remontu. No to powiem wam, sypło lepiej niż rzepak. A pole jest chyba trochę mniejsze, bo patrzę czasowo, ile zeszło. To czasowo krócej koszę. Chociaż no jeszcze są tu. Ile będzie tu jeszcze przejazdów? Dwa. Oj, nie wiem, czy na dwa to wezmę. Chyba nie. Jeszcze ze trzy przejazdy. No bo chyba nie będzie większe to pole od tamtego. Ciężko powiedzieć. Ciężka sprawa.
No to może coś się wzbogacę w tym sezonie. No, na raz tego nie wezmę, nie ma szans. Jakbym na G P S-ie kosił od początku, to by może i wziął. Ale to ściernisko jest wysokie, ja pierdzielę. Szkoda ino, że header idzie tak nisko, a ściernisko takie wysokie. No ale trochę już ten kombajn namucił cztery motogodziny, no to troszkę już jest. Tak mi się wydaje. Dobra, pyk. I cyk. A nawet może. Kto wie, może to naraz wezmę całe. No, w sumie tam sorgiem można karmić kury, więc to co zostanie nadmiar, co nie wejdzie na przyczepę, to idzie dla kur i palicho. Nie będę za tego zapinał kolejnej przyczepy na sprzedaż. Tylko się to <clears throat> dla kur zostawi. Mało pszenicy jest w tym sezonie, więc z dwie tony sorga jak ta zostaną, to może być. Dobra, wymuci to. Wymucił. I ciach, lecim. No i mamy osiemnaście minutek, a tam na pewno ponad dwadzieścia minut kosiłem ten rzepak. Także musi być pole mniejsze.
Chociaż może tam trochę dłużej się tam rozpinałem, spinałem tym kombajnem. Ile z dwie tony zostaną? Dwie trzysta. Dwie trzysta, no i dobra. Może być. A pszenicy ile jest w silosie? Sześć czterysta. Dobra, pyk. O, trochę żem tu jeździł pod te siewy. Ale nic się nie dzieje. Się tu zasieje na spokojnie. <clears throat> No, sypiesz to syp. No i została nam kukurydza do koszenia, ale kurwa, jaka wysoka ona jest. Boże. Ja jeszcze sobie popatrzę poza odcinkiem, ile tam wynajem kosztuje sieczkarni. Dobra. Albo możemy zobaczyć sobie, bo tu chyba nie ma żadnych sieczkarni. Technologia, T, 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 T. Przystawki do sieczkarni. Jest na ciągnik jakaś? Nie, do czego to to jest? Tu Jezusiu, ile tego jest. Masakra. Ale co tam to będzie? Dobra, najtańsze. A, mam za mało pieniędzy. Czemu, gdzie tu pisze wypożyczenie? Ile kosztuje? Nie pisze?
Gdzie tu są sieczkarnie? Ta jest najtańsza? Boże. Nie wiem, czy ja ślepy jestem, czy nie widzę, gdzie tu by pisało za wypożyczenie. No nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Także co, w tym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na więcej, jeżeli filmik się spodobał, zostaw łapeczkę w górę. No i co, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Elo, strzałeczka, yo.